Spotkałeś tę bogatą dziewczynkę? Jest taka wykwintna, ale nie chce ze mną rozmawiać.
Idź sobie, albo wstrzymam oddech, póki nie zrobię się całkiem siny.
Wciąż masz mój list do kominiarczyka? Doręcz go wreszcie, proszę.
No dalej, wracaj na drugą stronę mostu.
Ucz się pilnie. Może staniesz się mądrzejszy od mojej córki.
Przykro mi, lecz w tym momencie nie mogę z tobą rozmawiać.
Zmiataj stąd albo każę cię aresztować.
Może i stałeś się nagle wielce dystyngowany, ale ja osobiście znam doradcę, a on wciąż może wtrącić cię do lochu. Więc uważaj sobie.
Jak dorosnę, przejmę interesy tatusia i będę bogaty.
Nie, nie. Słuchaj no, przyjacielu, doręczyłbyś jej może jeszcze jeden list ode mnie? Dzięki.
O, jestem tak szczęśliwa. Król spytał dziś o me zdanie, gdy spotkałam go podczas przechadzki.
Uważaj trochę. Nawet jeśli znasz księżniczkę, to niektórych rzeczy tolerować.
Ach, uwielbiam, gdy świeci słońce.
Nogi mnie bolą.
O, moja biedna księżniczka. Tak za nią tęsknię. O, dziękuję za przyniesienie mi munduru. Przyjdź kiedyś odwiedzić mnie w moim pałacu.
Z drugiej strony, chłopcze, poducz się łaciny i nabierz trochę ogłady i wtedy przyjdź odwiedzić mnie w pałacu. Czy nie skierowałem cię przypadkiem do szkoły?
Cóż znowu? List? Nie sądziłam. Ach, jak cudownie. Och, och, gdybym tylko miała jak ci się odwdzięczyć. A poczekaj, a jeśli podaruję ci ten stary sztandar, na pewno będziesz potrafił zrobić z niego użytek. O, nie mogę przestać o nim myśleć.
Chodź ze mną do domu, a dam ci skierowanie do szkoły łacińskiej. Nie mam czasu z tobą rozmawiać. A co tam? A, twoje papiery. Chodź ze mną do domu, a dam ci skierowanie do szkoły łacińskiej. Nie, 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 nie. Zatrzymam twoje papiery, a ty możesz równie dobrze zapomnieć o księżniczce. Nie, nie, nie dam ci książki. Słuchaj no, mam zaraz audiencję u króla, nie mogę tracić na ciebie czasu.
Otrzymałam polecenie, by nikogo dziś nie wpuszczać. Cóż, chyba że przyjdzie ten <laughs> przystojny kominiarczyk. On jest taki uroczy. No i trzeba by przeczyścić komin.
Nie, mam ścisłe rozkazy od samego króla. Nie wejdziesz do pałacu, póki nie otrzymasz dyplomu z łaciny.
No tak, mam przecież zlecenie w posiadłości pana Dunkeldorfa. Ciekawe, czy Annelies jest w domu. Cześć. Hej, słoneczko. Podobno chcesz, żebym spojrzał na rury.
Och, mój drogi!
<laughs>
Nie powinno cię tu być. Aha, więc się do nas dołączasz?
Idź sobie.
Nie chce mi się już chodzić do szkoły. Jestem zmęczony.
Słuchaj uważnie, gdy profesor coś mówi. Profesor nie jest wcale taki zły. To znaczy, przez kilka pierwszych lat było kiepsko, ale całkiem niedawno nie nakrzyczał na mnie przez cały dzień.
Labore! Laboravi!
Otrzymasz edukację tylko jeśli posiadasz skierowanie na naukę. W pierwszej kolejności zdać będziesz musiał egzamin z astronomii. Użyj tych dwóch rączek, aby poprawnie ustawić planety i nie waż się mi przeszkadzać, póki nie skończysz.
Hurra! Profesor podniesie mi chyba ocenę. Wszystkie te pochlebstwa wreszcie się opłaciły.
Cii, nie słyszę profesora.
Patrz, co zabrałem temu staremu nudziarzowi. <laughs> O, a, a! Dałem ci już kółko zębate, po prostu go użyj.
Zaraz, zaraz, jak to w ogóle możliwe? Masz tu dyplom z astronomii i łaciny, a teraz wynocha!
Profesor ciągle się mnie czepia. Mówi, że jestem głupi i powinienem zostać nocnym strażnikiem.
Laboratum!
Mnie by to pasowało, ale mój ojciec nie chce o tym słyszeć.
Laborare! Ej, dostałeś swój dyplom, więc wyjdź stąd i już tu nie wracaj!
Ojciec obiecał, że zabierze mnie w sobotę na puszczanie latawców.
Zmęczony jestem.
Nigdy ci już nic nie dam, wcale mi nie pomogłeś.
Witaj, mały przyjacielu. Czy pomożesz i mnie, tak jak pomogłeś mym braciom? O, ach, czerp złota do woli. O, ach, czerp złota do woli.
Nie poślubisz księżniczki, ja to zrobię.
Nie mam zamiaru tego znosić. Muszę odesłać cię tam, skąd przybyłeś.
Zamilcz, albo nie odpowiadam za siebie.
Zaraz, zaraz, nie tak szybko. Nie zapominajmy, kto tu jest górą.
Naprawdę sądzisz, że masz jakąkolwiek władzę? Ha!
Ta postać powinna bardziej do ciebie pasować. <laughs>
Czekaj, co robisz? Nie, nie, nie!
Co? Zajrzałeś przez złe okno. Zostaniesz tutaj. Porachuję się z tobą później. Mam chwilowo bardziej złowrogie rzeczy do zrobienia.
Och, tak się cieszę, że cię widzę. Ale teraz oboje jesteśmy uwięzieni. Jak mamy stąd się wydostać? Sądzisz, że uda nam się sprowadzić pomoc? Podobno sproszkowany magnes świetnie się pali.
Hejże tam! Przyszedłem wam pomóc. Ale najpierw wygaście porządnie ogień. Dobra, a teraz spróbuję was stąd wydostać. Musicie tylko przejść przez dach, a dotrzecie prosto do pałacu.
Przejdźmy tu przez okno.
Tak więc winowajcą był doradca Dunkeldorf, który pragnął dla siebie księżniczki.
Tak, dokładnie tak, jak mówiłem. Wiedziałem od samego początku. Widać to w oczach tego drania.
<laughs> Istotnie. Lecz teraz Hans Christian musi śpiesznie udać się do sali tronowej, gdzie jest księżniczka. Musi też powstrzymać ogarniający całe miasto mrok. Gdybyż tylko miał krzesiwo i magiczny blask.